Hej, cześć, witajcie z tej strony Zig. Witam was w kolejnym odcinku z Ace Combat zero cztery Shattered Skies. W poprzednim odcinku uratowaliśmy grupę naukowców i inżynierów z Eruzei, którzy posiadali cen-, bezcenną wiedzę na temat Stonehenge. To zobaczmy, co ta wiedza nam dała.
Bombs were delivered to their base. This meant that an enemy who had to be fought by those means was close at hand. The resistance blew up the squadron's runway. Yellow four suffered light shrapnel wounds. Though the runway could be fixed, the complete loss of reserve supplies was a heavy blow. Logistics support became infrequent following the Allied operations. I knew this because Yellow Squadron's crew chief bellyached about this all the time to me. I won't complain if I buy the farm while I'm airborne, but I can't stand being taken out while I'm grounded. Now I understand thirteen's feelings. Reports of the Stonehenge air raid came in. Yellow four went up with the others. With no bombs, her plane was light. But her plane was in bad shape. It needed an engine replacement badly.
We will attack Stonehenge, the lethal weapon that has plagued I S A F for so long. Since it was designed to shoot down asteroids, a few small fighters flying unpredictable high-speed courses should be able to get within range. According to the defectors, its central E C M jamming system disrupts our radar and missile guidance systems. Unless this system is destroyed, our mission will be very difficult to execute. H Q predicts a forty percent casualty rate for all deployed aircraft. It'll be a tough mission, but one we can't avoid. Now go and reclaim the skies over the mainland. Dismissed.
Dobra, czyli atakujemy Stonehenge. Co tak w ogóle, zobaczmy sobie, jakie tu mamy skiny. Może wykup-, coś by powykupywać, wypadałoby. Powykupywać, tak, tak, dobrze to powiedziałem. Ja niestety dostaję raka, jak ja słyszę niepoprawną polszczyznę. Dobra, na tę misję ja chciałem sobie polecieć F piętnaście E. Zobaczmy, co mamy tu za skiny. Mamy taki leśny, to jest pewnie rosyjski skin, to jest skin Asa. Nie, wolę tam czar-, czarny F piętnaście. Dwójeczkę mamy, sto trzydzieści pięć nie będę używał w tym. Raptor. F piętnaście S M T D. Berkut też nie będę używał. No, dobra, nieważne. Nie ma raczej tutaj jakichś ciekawych skinów do kupienia na samolot, którego chciałem użyć. Więc bierzemy to F piętnaście. Zawsze mi się podobało. Czarne. Dobrze to wyglądało.
Dobra, weźmiemy dużą bombę. Pociski powietrze-powietrze mało raczej się tu przydadzą. I lecimy. Stonehenge po raz pierwszy widzimy w pełnej okazałości.
Stonehenge is responsible for the loss of many aces. We're in need of new heroes. Be sure to make it back in one piece.
Dobra, lecimy. Teraz tak, hapeki tutaj nam się przydadzą. Więc te pelotki lepiej niszczyć z granicy ich zasięgu, żeby nie zarobić od nich serii.
Fox two. Stonehenge at vector three five zero, eight miles.
Nie warto tak tracić tutaj hapeków, one naprawdę się przydadzą.
Use your guns to destroy the jamming devices. Mobius one, Fox two.
Kurde.
A A guns destroyed.
Zdążyli. Dobra, to rzucimy bombkę.
Pickle, pickle. SAM destroyed.
Aj. Niestety nie udało mi się dobrze wycelować tego, tej bombki. Dobra, załatwieni.
Mobius one shot one down.
Teraz pora na ten zagłuszacz.
Jamming facility destroyed. Radar is clear. Fox two.
Dobra, jedna wieża Stonehenge zniszczona.
Six targets remaining. SAM destroyed.
Kurde, blisko było. Tylko sama. No i jakaś pelotka mi trafiła.
Fox two. SAM destroyed. A A guns destroyed.
Dobra, uważać. Już czterdzieści pięć H P mi to ubiło. Uff. Trzeba uważać, gdzie Stonehenge jest skierowane, bo jak we mnie to przywali, to zdechnę. Znaczy nikogo...
All right, Mobius one.
Chyba by nie zask- chyba, chyba nikogo nie zaskoczy.
Good job, Mobius one.
Go for it, Mobius one! Take it out!
Five targets remaining.
Dobra.
Four remaining.
There's a tough one out there. He's got a ribbon insignia on it.
Zostały tylko trzy wieże.
Missile warning. Hard enemy radar spike.
Kuźwa, jak to skopałem. Co ja odwaliłem w tej chwili? Dobra, nie, ja lecę gdzieś indziej.
Thanks for the save.
No wonder it can reach the coasts. Just look at its size.
Dobra, wykończmy teraz pozostałych pilotów.
Two targets remaining. Look at him go. He's grabbing all the glory. This is the last one.
Będziemy mogli zniszczyć Stonehenge w spokoju. I poza tym chcę jeszcze tą eskę mieć.
Missed. I'm not going down until I'm empty.
No nie, no bez jaj.
You're in gun range.
Mobius one shot one down.
Jest ten F piętnaście. To jest ten Rafale, co mi zaszedł za skórę. Jego rozwalmy.
Bandit at twelve o'clock.
W pierwszej kolejności.
Locked on.
Dobra, już po nim. Się spawnował, czy? Nie, no to był cały czas. To wyglądało trochę, jakby się zespawnował dopiero. Dobra, zarobił trochę.
I've got him. You're in gun range.
I po Stonehenge.
Target is neutralized. Target destroyed. I repeat, Mobius one has destroyed the target. Whooey!
Dobra, Stonehenge mamy z głowy. Ale misji jeszcze nie.
Sky Eye here. We've confirmed via radar that Stonehenge was destroyed. But it looks like we've got company. Five bandits coming in at Mach two. Not to worry, our aces are faster than they are. You are all clear to engage.
Dobra, teraz Yellow. Walczymy. Trzeba uważać, bo to są gnidy. Najlepiej jakiegoś osamotnionego znaleźć i go ustrzelić.
Radar lock.
Bo ich siła leży w koordynacji. Praktycznie zawsze tak będzie, że jak jeśli zaatakujemy parę, to jeden, jeden nam się, jeden nas zajmie walką, a drugi się, się przyczepi do dupy i zastrzeli w końcu.
Radar lock.
Trzeba uważać, tu <laughs> jak, jak będzie, jak będzie alert, o, to uciekać od razu, od razu, jak jest alert. Od razu manewrować.
Hard enemy radar spike.
Przerwać w ogóle walkę, bo oni dobrze strzelają.
Missile! Break! Break! Missile! Break! Break! Mobius one, incoming missile. Missile! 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 Evade! Evade! Missile shot trashed.
Szkoda, że nasi nam nie pomagają w ogóle. Dobra, tam się dwóch odczepiło.
Hard left.
Weźmy ich.
Peak right!
Dobra, mamy. Jest!
Mobius one shot one down.
Jest! Ta walka różnie może trwać, to dużo zależy od szczęścia. Tego, jak będą latać.
Yellow thirteen here. Did anyone see four get out? Mobius one, the other aircraft are withdrawing.
Uff, udało się.
That's a confirmed kill on a yellow. It's a complete victory for the good guys.
No dobra, czyli to Stonehenge mamy zniszczone. W końcu.
We've reached a turning point and hope this victory will bring about a quick end to the war.
No, tyle ma do powiedzenia. Zniszczyliśmy największą superbroń wroga. I parę słów tylko. Dobra, cutscenka.
Though he lost four, thirteen never openly showed his sorrow. But I found out. He was alone, quietly gazing at the handkerchief Yellow four left behind.
When he felt my eyes upon him, he said, "No matter what, she can't complain. She went up with her plane in disrepair. Pilots are responsible for their planes." He then went on and spoke of the time when they first met. He spoke of when she was just a girl, before he trained her, before she became a fighter pilot. His words weren't directed at me in particular. He was keeping a precious memory alive by speaking those words. The hint of perfume on her keepsake handkerchief. Yellow Squadron's pilot turnover ran high. The skilled ones went in to shore up other units while rookies with little airtime transferred in. Yellow thirteen posted an Allied paper faxed over by headquarters. It praised the pilot who destroyed Stonehenge. thirteen said to everyone, "Look, here's something worthy of praise. Even among the enemy there are men like this. Not all of them are despicable bastards who rob our wings through cowardly sabotage." I stared at the barkeep's daughter as she winced at those words. The Allies were coming to our town.
No dobra, czyli... Uff, nastał przełomowy moment w tej wojnie. A z tego odcinka to by było na tyle. Oj, dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, suba jeśli chcecie i do następnego.